Spójrz na przeszłość starą, a twoje myśli poprowadzą cię tam, gdzie słowo było jeszcze wiarą. Prawda szczera, przeszłość nie umiera. Zawsze po niej zostanie okruch i prawda szczera. Dla naszej pamięci wezwanie. Czy pamiętasz dzieciństwo twoje, piękną młodość i jej znoje? Czy pamiętasz miłość twoją, która tak bardzo cię opętała, tyle bólu i szczęścia ci dała? A potem, czy pamiętasz walkę z codziennymi troskami? Tak, ty to znasz i pamiętasz. Całymi dniami i nocami. To przecież żywot nasz, tym zostaliśmy obdarowani. Nigdy nie zapomnimy przeszłości naszej. Zawsze sobie przypomnimy to, co było i z czasem przeminęło. Jak wieczna cisza, jak wieczna cisza stoi przede mną przeszłość, moja przeszłość, przeżyta. Całe zło i cała dobroć, ze wszystkimi lat minionych, z dzieciństwa i młodości, z lat szczęśliwych i straconych, z wieku średniego i starości. Całe moje życie w jednej sekundzie i całej wieczności zostało zawarte skrycie w czasie mojej przeszłości. W ciemnościach myśli moich przychodzą wspomnienia, to co ból serca ukoi, smutne i przyjemne wrażenia. Wszystko to, co odeszło i już nie wróci, wszystko to, co było i przeszło, teraz pieśń życia mojego nuci.
Człowiek rodzi się w niepewności i bojaźni. Gdy przyjdzie mu umierać, dzieje się to samo. Obojętnie co się stanie, będę się cieszył z każdego dnia, który zostanie mi ofiarowany, zanim zapadnie wielka cisza. Za oknem pada deszcz i wiatr w polu wyje, że aż cię zbiera dreszcz i pies się w budzie kryje. Już wrony przyleciały, jak stado czarnych zjaw, i w deszczu zakrakały, żądając swoich praw. Jesień zapukała do drzwi i śpiewa swoją piosenkę. W towarzystwie mlecznej mgły jesień podaje ci rękę. Jak trudno w jesieni samemu żyć, ze łzą w oku uczucia swoje kryć i pogrążać się w samotności potoku. Sam jeden ze swoimi myślami, a jednak pośród wielu żyjący, z zamkniętymi oczami, samotny, zadumany, milczący. Wieczorem przy świecy wspomnień moich miraży myślę o bliskich, którzy są dalecy, z żałością wymalowaną na twarzy. Każdy człowiek pragnie trochę szczęścia mieć, zanim noc zapadnie, szczęściem z innymi podzielić się chcieć.